Cześć. Pali! Dzień dobry, witajcie. Niedziela. Zobaczcie. Para leci. Przyjechałem. Słuchajcie, bo tak, no muszę, muszę wam coś powiedzieć, bo wczoraj nakręciłem, tak człowiek chory, troszkę lepiej się dzisiaj czuję, ale trochę nakręciłem. Yy, wiecie, o co mi chodzi? Yy, zaczniemy od czego? Zaczniemy od tego, że zapomniałem jeszcze dwóch fantów, to wam, zaraz wam pokażę. Zapomniałem wam pokazać, widzicie, o. Dostałem takie re- reflektory, prawy, lewy. Są to reflektory od Forta Galaxy z mocowaniami, ze wszystkim, nieuszkodzone. I gdzieś tam jedna taka, jakiś taki coś tutaj przy tym delikatnie ukruszone, ale to nic nie znaczy, bo można zamontować. No dlaczego? No wziąłem, kurczę, a co miałem nie wziąć, nie? Ktoś będzie miał stłuczkę, albo ma stłuczkę, albo sobie tam renowację robi, jakiegoś mini kampera z tego Galaxy, to no to są takie dwie, dwie sztuki, nie? Lekko są przymatowiałe, ale dla Polaka to oczywiście nic. No, to taka, taka, taka sytuacja. I teraz tak, jeszcze zobaczcie, ja spróbuję was tutaj postawić yy, i pokazać wam, może mi się uda, czekajcie, jakby to wyglądało, o dobra, no myślę, że dobrze. Jeszcze taką rzecz znalazłem, jak to, patrzcie, firma Krups, <clears throat> przepraszam, firma Krups. I teraz tak, co, co to takiego? Fajny gadżet, powiem wam szczerze. Mi się, pewnie mi się przyda, nie wiem. No, może go opchnę, też nie wiem. Egon coś tam mówił, że może znalazł klienta może na to. I słuchajcie, to jest po prostu waga ścienna. Widzicie? To jest waga ścienna. No nie wiem, co tu wrzucić. Sprawdzimy, ile waży wiertarka może. Ona jest do ilu? Do trzech kilo, to może... Nie, do półtora? Nie wiem. Położymy. W każdym razie, o. Au! Dobra. Wiecie, o co chodzi. O. Waga jest niepotrzebna. Na ścianie sobie wisi. Zamykamy i już jest luz. No, to to o tym zapomniałem. I zapomniałem, proszę ja was, jeszcze o rzeczy takiej jak... Już wam pokazuję. Ach, przełożę wasze prezenciki tutaj na razie. O, dostałem coś jeszcze takiego. <clears throat> Strasznie tu zimno. O, taką blachę. No, jak to przetłumaczyć? Jej, kochany, teraz, no, teraz jest zagadka. E, więc jest jak nicht auffassen.
Hat eine Katze. Słuchajcie, no ja nie wiem, ja to, ja to tak przetłumaczę, ale prawdopodobnie, no może i dobrze. Jeśli nikt w życiu nie dotknął, nikt nigdy, czy nie dotknąłeś szczęścia w życiu, to znaczy, że nigdy nie głaskałeś kota. No taki, <laughs> tak, takie coś mi to wychodzi, dobra. Odkładamy. Teraz tak, yy, wasze prezenty. To jest właśnie to, to jest właśnie to, to jest właśnie to. I wiecie co? I dokładam taką jak ma Egon, Egonowi też dałem. To są nowiutkie, nowiutkie, nieużywane piersióweczki. Ładnie o, o, obite taką skórą, obciągnięte skórą. Także to jeszcze leci też do was, nie? Więc tak, ja sobie już, zobaczcie, zaraz pokażę wam. Ja już sobie was spisałem tu wszystkich, te komentarze. Tak było mi łatwiej, o, widzicie? Te komentarze sobie wasze spisałem, o tak, żeby było widać, każdy widzi, można sobie sprawdzić na, na, spojrzeć na numer. No i co na szybko, bo zamarznę. Jeszcze łyka kawki. No i jedziemy z koksem, no co będziemy się ociągać? Zrobimy to losowanko. No, to maszyna losująca już jest. Ustawimy sobie jakoś tam na, na jedynkę. I tak zawsze robiliśmy, nie? O, obojętnie. Na dwunastce czy jakoś tam. A żeby nie było, to odwrócę i byle jak. O, i teraz tak będzie. Dobra, to co? Ruszam z koksem. Lecimy. I nagrodę w tym tygodniu wygrywa numer. Jeszcze nie wiemy jaki. Za sekundkę się dowiemy, jaki to będzie numer. To będzie numer, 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 numer. Patrzymy. Numer sześć. No to zasuwamy. Patrzymy, kto to jest numer sześć. Numer sześć to będzie... Numer sześć to będzie, będzie, będzie... Osadnik z odzysku. I osadnik z odzysku otrzymuje dzisiejszą nagrodę. Gratuluję. Fajna sprawa. Widzicie, można zawsze coś jakieś bzetki sobie yy, wygrać. Teraz jeśli chodzi jeszcze, wiecie co, bo, bo tak, yy, ja źle powiedziałem wcześniej. Chodzi mi o to, że w każdy piątek ja będę rozbierał te, rozbierał, przepraszam, próbował naprawić te części, te elektronarzędzia, czy są sprawne, czy nie, filmik z tego zrobimy. W każdy piątek to by było, nie? W sobotę natomiast jadę na recykling, poluję na fanty, pokazuję wam, co upolowałem i wtedy y, mówię też y, na koniec filmiku, jaka jest następna nagroda do wygrania. I w niedzielę przyjeżdżam tutaj i, no i się bawimy. No i, i, i wrzucam wtedy taki filmik y, Konkursowy. O, tyle. Nie wiem, czy trzy razy będzie się wam chciało moją facjatę śmieszną oglądać, ale, ale no co, no, no tak myślę, że będzie dobrze. Czyli piątek naprawa sprzętów, sobota wyjazd i polowanie, niedziela rozwiązanie konkursu. Oczywiście ten z soboty będzie najdłuższy filmik, a te pozostałe będą jeszcze yy, będą krótsze, nie? No i w piątek jeszcze Egon będzie pakował paczki, tam zobaczycie też filmik. Wkurzył mnie ostatnio, bo... A zobaczycie, dlaczego mnie wkurzył. Yy, będą takie też szorciki wrzucane, nieco on tam wydziwia. Dobra, to tyle, słuchajcie. <clears throat> Jeśli się podobało, wiecie co macie robić. I tyle. Miły, miłego, miłego wieczoru już jeszcze nie. Ale no to miłego popołudnia, wieczoru, miłe, miłego yy, przyjemności w pracy, bo od poniedziałku zaczynamy. Żegnam się z wami. Na razie. Siemandero, hejka. Aha, osadnik z odzysku. W, w opisie moim jest do mnie e-mail. Napisz, proszę cię bardzo, że do mnie. Heja.